Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W dniu dzisiejszym będziemy wymieniać sworzeń wahacza. Element, który wpływa na nasz komfort jazdy, ale także na bezpieczeństwo. Jak i każdy element zawieszenia, ten także ulega zużyciu i trzeba go wymienić. Wymieniamy sworznie wahacza parami, czyli z jednej i z drugiej strony. Zadbajmy o to zawsze, naprawdę nie warto wymieniać jednej sztuki. Jeżeli wymienimy obydwie, wykluczymy wszelkie elementy e, i problemy, jakie będą stwarzać nam jakieś głuche dźwięki. A właśnie stare sworznie wahacza potrafią nam nieźle popukać, e, szczególnie na jeździe prostej, na jeździe nawet i na łuku, kiedy pokonujemy jakieś nierówności. Tutaj wytworzy się nam drobny luz i będziemy potem szukać po całym układzie zawieszenia. A okazuje się, że ten niby drobny taki element, który łączy nam nasz wahacz z naszą zwrotnicą, czyli tam, gdzie mamy koło zamontowane, układ hamulcowy, łączy nam te dwa elementy i wystarczy, że ten element, jak i na przykład łącznik stabilizatora, no wybije się, no już będą powstawać tutaj luzy, a ten element nie lubi jazdy po nierównościach, więc samochód na przykład jeżdżący w Polsce na naszych nierównościach szybciej będzie wybijał ten element niż na przykład ten sam samochód jadący po niemieckich drogach. Tak więc ten element też ulega uszkodzeniu i warto go wymienić. W niektórych pojazdach występuje na śruby tutaj mocowanie, a w niektórych ten element jest zanitowany, można odnitować, zanitować, można wsadzić śruby, różne opcje idzie zrobić, albo wymienić całe wahacze razem z właśnie e, ze sworzniem wahacza. Tak więc ja zabieram się za wymianę sworznia wahacza, wykorzystam tutaj do tego celu sworzeń wahacza firmy Meyle. Meyle, Meyle, Meyle. Dobra firma, mam kilka elementów, tarcze hamulcowe też zamontowane w samochodzie i powiem Wam, naprawdę jest super. Jeżeli chodzi o ceny, są naprawdę dobre u naszego partnera w w w kropka aparts kropka p l. Zresztą możecie na dole w linku sobie sprawdzić. Co jeszcze? W zestawie mamy tutaj śruby nowe do montażu razem z zabezpieczeniami, więc nie musimy się o to martwić. I co nam się przyda do całego montażu, do wymiany? Przyda nam się odrdzewiacz, na przykład Bola, W D czterdzieści czy inny odrdzewiacz, którym napsikamy na nasze nakrętki, a jest ich raz, dwa, trzy plus jedna taka śruba, która trzyma cały sworzeń wahacza ze zwrotnicą. To wszystko spsikujemy i odczekujemy chwilę. Jest tutaj nowy odrdzewiacz, który testuję właśnie. Odrdzewiacz anti, przepraszam, Rust Shock. To działa na takiej zasadzie, że psikamy, schładzana powierzchnia jest do czter-, minus czterdziestu stopni, tworzy mikropęknięcia w strukturze rdzy powstałej na powierzchni metalu. Sam bym w te bajki nie wierzył, ale zastosowałem ostatnio do dwóch śrub z, zawiesze-, z tego, z układu wydechowego w jednym starym samochodzie. Odkręciło się i śruba się nie przekręciła, a wszyscy stawiali, że śruba się przekręci, nakrętka urwie. Wszystko było ok. Ciekawe, będę używał. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Rękawiczki dla mechaników, no przydadzą się, czy to gumowe, czy wasze ulubione, jakie tam sobie chcecie. E, czy coś jeszcze? Oczywiście przyda się klucz do kół, podnośnik, e, i musimy, e, odkręcić kilka elementów. Sprawa jest naprawdę prosta, tak więc obserwujcie.
Na początku wstępnie odkręcamy śruby kół, tak żeby z tego najmocniejszego zacisku je zwolnić, a potem oczywiście z drugiej strony, jeżeli potrzeba, to także. I dopiero po uniesieniu samochodu odkręcamy śruby do końca. Unosimy samochód i w tym momencie możemy pracować dalej. Odkręcamy śruby koła. Możemy koło ściągnąć. Naturalnie z drugiej strony też ściągamy koło, jeżeli będziemy pracować z dwóch stron. Żeby wymienić sworzeń wahacza, czyli ten element, tutaj oczywiście plastikową obejmę możemy ściągnąć, to jest tylko zabezpieczenie, na nowy. Tutaj mamy stary, tutaj mamy nowy. Jedyne co musimy zrobić to tak, na początek odkręcamy tą nakrętkę tutaj, ale żeby ją odkręcić, musimy skontrować oczywiście tutaj śrubę, która się znajduje. Więc tutaj na przykład dajemy sobie e, nasadkę z grzechotką albo jakiś inny klucz płaski na przykład można sobie tutaj dać. I tutaj odkręcamy tą nakrętkę. Jeżeli odkręcimy tą nakrętkę, będziemy mogli pociągnąć nasz wahacz, czyli ten element tutaj, w dół i wysunąć końcówkę, czyli ten element z tego ścisku, który jest generowany za pomocą tej nakrętki, tej śruby. Jeżeli to tutaj zdemontujemy tą nakrętkę, tą śrubę wybijemy, wyciągniemy sobie, to jedyne co będzie trzymało to jeszcze ścisk tego elementu, tej zwrotnicy, to takie jakby szczęki. Więc wystarczy w tym momencie, że tutaj w tą szparę taką, o tutaj pomiędzy, delikatnie tutaj wbijecie sobie na przykład śrubokręt płaski i rozsuniecie te dwie szczęki. Jeżeli to rozsuniecie, to w tym momencie bez problemu już e, wahacz pociągniecie w dół, ewentualnie klupniecie parę razy młotkiem i wyskoczy ten element, czyli ten sworzeń właśnie z tego uchwytu tutaj. W tym momencie oczywiście będziemy mogli odkręcić jedną, drugą, trzecią śrubę i wysunąć potem tutaj ten cały element. Jako że będzie to wszystko niżej, ponieważ będziemy mogli tu delikatnie w dół po-, posunąć, no to będzie znacznie łatwiej sobie podmienić element na element.
Następnie, gdy już zmontujemy te trzy śruby, nowe sobie zamontujemy śruby, to wsadzimy ten element z powrotem tutaj. I znowu ten śrubokręt tutaj rozsuwający na pewno się przyda. Tak więc zabieramy się za robotę. Najpierw odkręcimy sobie tą nakrętkę. Na początek skorzystajmy sobie tutaj z odrdzewiacza, tak aby to wszystko móc oczyścić, oraz szczotki drucianej. Dlaczego? Ponieważ ten gwint tutaj jest mocno, mocno już skorodowany, zabrudzony. Jak oczyścimy sobie to za pomocą szczotki drucianej i psikniemy tutaj sobie na ten gwint odrdzewiaczem Bol, W D czterdzieści czy też innym, znacznie łatwiej będzie nam się odkręcało. Ale uważajcie tutaj na osłonę gumową przegubu, żebyście jej czasem nie uszkodzili. Tak więc spokojnie oczyszczamy. Więc najpierw tą, tą, ten gwint cały tak naprawdę, nie tą. Ok, przynajmniej tu od dołu ile się da, u góry przy gumie uważajcie, delikatnie. Tak, żeby nie dotknąć szczotką drucianą gumowej. O, w ten sposób fajnie wszystko jest. Żeby nie dotknąć tej gumowej osłony, bo bardzo łatwo ją będzie można uszkodzić. Dobra, gotowe. W tym momencie bierzemy sobie tutaj jakiś odrdzewiacz, jaki macie. Ten Bol jest naprawdę świetny. I nie, nie płacą mi za to, tak więc tylko informacyjnie, żebym mówił, że jest dobry, bo rzeczywiście jest dobry. Zobaczcie, i tutaj teraz psikamy sobie. O, bardzo fajnie. I zabieramy się za odkręcenie. Musimy odkręcić tą nakrętkę z tej strony, z tej całej śruby, która poprzez ściśnięcie z nakrętką ściska nam tę łapkę tutaj od naszej zwrotnicy, dzięki czemu trzyma w bezruchu, można tak powiedzieć, naszą końcóweczkę sworznia wahacza, czyli ten sworzeń. Żeby to odkręcić, raczej grzechotką bym nie polecał, ponieważ tu będzie dosyć mocno dokręcona ta nakrętka. Lepiej stałym kluczem, ale pamiętajcie o kontrowaniu z drugiej strony, żebyście nie kręcili w kółko. Jakie klucze tu będą potrzebne? Dwie osiemnastki. Więc bierzemy sobie, nakładamy nasadkę osiemnastkę z tej strony i osiemnastkę z drugiej strony na łbie śruby. Trzymamy sobie ten klucz z drugiej strony i odkręcamy tą nakrętkę. Może nie być prosto, być może będzie trzeba stuknąć tutaj młotkiem kilka razy. Zobaczymy.
Będzie trzeba stuknąć. Nie ma siły. Więc młotek bierzemy w ruch. Trzymamy i uderzamy. Ok, widzę, że już jest lepiej. Klucz z drugiej strony się nie przekręca, obserwuję go. Ok, już chyba jesteśmy w domu. Dobra. Popuściło, w tym momencie możemy już wziąć grzechotkę sobie. Ok. Klucz się nie rusza z drugiej strony. Odkręcamy śrubę, a dokładnie na nakrętkę tej śruby. Powiem Wam, mechanika to jest świetna zabawa. A elektronika? Hmm. Ale do, do tego jeszcze dojdziemy. Będzie tej elektroniki trochę więcej. Elektryki. Ale powolutku, od najprostszych rzeczy zaczynamy. Ok. Resztę powinniśmy dać radę sobie odkręcić już palcami. Zgadza się. To jest nasza nakrętka. Odkręcona. Odkładamy na bok, ponieważ ją jeszcze będziemy wykorzystywać. Wybijamy teraz tą śrubę. Tutaj klucz już drugi możemy ściągnąć. Bierzemy sobie młoteczek i wybijamy. Uwaga, może nam już teraz tutaj odłączyć się e, zwrotnica od wahacza, a dokładnie od e, tej końcówki, czyli sworznia wahacza. Wybijamy. Wychodzi. Uwaga na gumową osłonę. Ok, wysunięte. Wyciągamy z drugiej strony śrubę. Powinna wyjść bez problemu. Proszę bardzo, to jest nasza śruba. Oczywiście oczyszczamy ją sobie, gwint oczyszczamy szczotką drucianą. Już lepiej zrobić to od razu, tak żeby mieć już później czystą robotę. Chyba że mamy oczywiście nową taką śrubę, to wtedy możemy sobie wkręcić nową, ale raczej jej nie będziecie mieli nowej. Ok, tu oczyszczone, teraz jeszcze tutaj.
Ok, śruba niemal jak nowa. Nie psikamy jej tutaj żadnymi środkami. Ma być z oporem wkręcone, wszystko tak jak ma być. Dobra, kładziemy sobie ją na, na górze i teraz spróbujemy wyciągnąć sworzeń z, ze zwrotnicy. Jeżeli się nie uda, to wstawimy tutaj śrubokręt, lekko go wbijemy, zaraz Wam pokażę i on te szczęki tutaj tak rozsunie. Wtedy łatwiej będzie wyciągnąć sworzeń wahacza. Spróbujmy na razie tak po prostu w dół pociągnąć, czy się da. No raczej się nie da. Tak więc musimy wybić. Odsuńmy sobie tu lampkę. Ok, teraz musimy wybić sworzeń wahacza z tego ze ścisku, jaki tutaj jest. E, jako że to wszystko jest dosyć stare i dosyć mocno jeszcze tam złączone, tu możemy oczywiście w te połączenie od tej strony majzel wsadzić, czy jakiś gruby, płaski śrubokręt i kilkukrotnie uderzyć młotkiem, co już naruszy ten ścisk. I już będzie tutaj łatwiej wyciągnąć. Następnie od górnej części bierzemy sobie na przykład majzel, tutaj wkładamy w bezpieczne miejsce, żeby niczego nie uszkodzić i kilkukrotnie uderzamy młotkiem od góry. Zresztą zobaczcie, o, w ten sposób. Tylko mocniej oczywiście. I nasz sworzeń wahacza po prostu zsunie się z naszej zwrotnicy. Tu będzie się tworzyć coraz większa szpara, aż w końcu e, nasz wahacz będzie luźny. Zobaczcie. Chwycę tutaj, żeby... Tutaj spójrzcie sobie, tworzy się już szpara. Zobaczcie z bliska. Już widzicie takie sreberko, czyli właśnie nasz sworzeń wychodzi. Ok, układamy się jeszcze raz i teraz już wykończymy, żeby wyciągnąć. Zobaczcie, już jest prawie koniec. I kończymy. Zobaczcie. Końcóweczka. Dosłownie milimetry i w tym momencie możemy już kończyć i wysuwać. Dobra, luźne.
Ok. Gdy wybijemy już e, cały sworzeń wahacza, jest już tutaj wyciągnięty, to w tym momencie chwytamy za wahacz i sprawdzamy. O, tak ma być. Widzicie to? W ten sposób. I my teraz musimy wymienić tą końcówkę, czyli te trzy śruby odkręcić. Raz, dwa, trzy. Tutaj na krętki, ciach. Wymienić ten element i wstawić to wszystko na swoje miejsce. Ale zanim wymienimy ten element, znaczy jak już go wyciągniemy, oczyśćmy dokładnie tutaj zwrotnicę i przepsikajmy sobie środkiem odrdzewiaczem, tak żeby wszystko tutaj oczyścić, zanim będziemy to montować do kupy. Dobra, więc teraz zabieramy się za odkręcenie tych trzech nakrętek. Żeby odkręcić te trzy nakrętki, od górnej części trzynastką oczkową sobie trzymamy łeb śruby i od dołu płaskim, oczkowym czy też grzechotką odkręcamy te nakrętki. Oczywiście wcześniej oczyścić szczotką drucianą, psiknąć yy, jakimś penetratorem i odkręcamy. Musimy kontrolować, bo inaczej łeb śruby u góry będzie się odkręcał. Śruby mamy nowe w komplecie z sworzniem wahacza, więc nie musimy o nie jakoś specjalnie dbać, ale oczywiście mogą się przydać jeszcze do czegoś. Ok, gotowe. Wyciągamy sobie nakrętkę, śrubę. Tak to wygląda. Pierwsza odkręcona, jeszcze tylko dwie. Ok, tak więc już mamy trzy śruby odkręcone. Zdejmujemy w tym momencie tylko jeszcze nakrętki i trzy śruby są wolne i nasz sworzeń wahacza możemy wysuwać i oczyścić całą powierzchnię styku, tak aby nowy sworzeń wahacza idealnie leżał bez żadnego problemu. Ok, śruby stare możemy odłożyć i wysuwamy sworzeń wahacza z naszego wahacza, czyli w dół i wysuwamy. Jak się nie da na początku wysunąć, trzeba lekko wbić, albo powinno, ale powinno wyjść bez problemu. O, tak jak widzicie. To jest nasz stary sworzeń wahacza. Nie jest uszkodzony, ale jest już stary, więc na pewno jakieś luzy będzie miał w stosunku do nowego.
I tutaj także psikamy delikatnie bolem, odrdzewiaczem miejsce, gdzie będziemy montować wszystko, czyli tam, gdzie śruba wchodzi, wszystko oczyszczamy. Ok, gotowe. Bierzemy nowy sworzeń wahacza, montujemy na swoje miejsce i oczywiście trzy śruby musimy tutaj dokręcić. W ten sam sposób, jak odkręcaliśmy ze starego. Więc obniżamy sobie teraz wahacz w dół, wsuwamy nowy. O! Lekko weszło, bez problemu, wszystko mamy tam oczyszczone i odrdzewione. W tym momencie musimy sobie tu jeszcze ustawić wszystko na śruby. Bierzemy nowe trzy śruby, które są w woreczku. Ewentualnie można użyć starych, ale nie jest to zalecane. Nowe śruby mają zabezpieczenia przeciw odkręcaniu. Ok, wkładamy pierwszą śrubę od góry. Ok, przeszła. Następną. Przeszła. Środkową. Przeszła. I dokręcamy nakrętki zabezpieczeniem od dołu. Jeden, dwa. Ok, i teraz musimy kontrować od góry i dokręcać dolne nakrętki. Trzynastka, tak jak poprzednio, i trzynastka.
I jeszcze trzynastką płaską albo oczkową dociągamy, tak aby grzechotki nie, nie zaciągać za mocno. Ok, środkowa. Ok. Mamy wszystkie trzy śruby w tym momencie skręcone i jedyne co nam pozostaje, to włożyć teraz trzpień e, naszego e, elementu wymienianego, czyli inaczej mówiąc sworznia wahacza. Musimy go wsunąć teraz na swoje miejsce tutaj w zwrotnicy. Oczywiście jest to proste. Mam nadzieję, że nam się uda to zrobić szybko. O, układamy sobie tutaj sworzeń, tak żeby tutaj się, się nam fajnie wbił. Jako że wcześniej delikatnie to tutaj sobie napsikaliśmy odrdzewiaczem, mamy to lekko tłuste, to teraz powinniśmy bez problemu wbić cały element w górę. Ok, teraz pozostaje wsunąć ten trzpień do środka. Można delikatnie młoteczkiem tutaj postukać, ale delikatnie, nie tutaj w ten element, tylko tutaj w wahacz. Chociaż wystarczy też i poruszać delikatnie o w ten sposób całą tarczą i niemal samo wchodzi na swoje miejsce. A w ostatecznej fazie można jeszcze wbić, tak żeby wszystko weszło na swoje miejsce. Tu nie ma z tym żadnego problemu, nie trzeba tutaj śrubokręta, ani majzla, ani niczego, żeby rozsuwać te szczęgi takie jakby e, naszej zwrotnicy. Zobaczcie. Delikatne stuknięcia. Tutaj sobie obserwujemy, aż wejdzie i ten miejsce na śrubę będzie pełne. Tutaj przez tą dziurę dokładnie widzimy, przez ten otwór. Oczywiście latarka się przyda.
Już jest niemal idealnie, jeszcze dosłownie milimetr, jak widzę. Sprawdzamy, bierzemy śrubę i weryfikujemy. Śruba od przodu wkładana, oczyszczona. Wsuwamy, powinna bez problemu przejść przez cały otwór, aż do końca. Nie wchodzi, to delikatnie do góry jeszcze czepniemy. O, zobaczcie, teraz śruba wchodzi już pełen luz. I tak ma być. W tym momencie bierzemy sobie nakrętkę i nakręcamy na swoje miejsce. Ok, jest na samym końcu. W tym momencie musimy skontrować trzynastką. Nie trzynastką, przepraszam, pomyłka. Teraz sprawdzimy, jaki to był klucz. osiemnaście? Chyba tak. Osiemnastką? Sprawdzamy. Tak, osiemnastka. Z jednej strony i z drugiej strony. Bierzemy osiemnastkę z jednej strony za łeb. Czyli dwie osiemnastki w moim samochodzie. <laughs> Nie tak jak w tej piosence, że cztery były. Cztery osiemnastki. To dwie. Ok, mamy. I teraz będziemy po prostu dokręcać. Z drugiej strony kontrujemy, bo łeb się przekręca. Więc trzymamy z drugiej strony klucz i dokręcamy. Ok. Resztę dokręcimy już nie grzechotką, a stałym kluczem. Tym, co odkręcaliśmy. Ok. Mamy i dociągamy. Ok, mamy. Więcej nie trzeba. Ok, w tym momencie mamy już całą pracę zakończoną. Wymieniona końcówka, czyli sworzeń wahacza na nową oczywiście. Tu jest stara końcówka, a tu mamy nową. Czyli sworzeń wahacza ten już możemy wyrzucić, ewentualnie zostawić sobie na pamiątkę. A nowy już jest zamontowany bez żadnych uszkodzeń, jak zresztą sami widzicie.
Odkręcenie trzech śrub i tej całej śruby trzymającej do zwrotnicy nie stanowiło żadnego problemu. Trzeba mieć oczywiście podstawowe narzędzia. I sprawa załatwiona. W tym momencie oczywiście teraz bierzemy koło i tyle, możemy jechać. Czy robić zbieżność? Zalecanym jest przy wymianie każdego elementu układu zawieszenia robić zbieżność po wymianie. Tak więc oczywiście ja Wam też muszę to zalecić. Naturalnie warto pojechać w jakąś szybszą, na jakąś szybszą trasę, autostradę, przejechać się i zobaczyć, czy nie ściąga, czy coś. W takim wypadku trzeba pojechać geometrię zweryfikować i ustawić właściwe kąty pochylenia kół. No i oczywiście zbieżność, rozbieżność ustawić na właściwe parametry. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, już wiecie, w jaki sposób wymienić yy, sworzeń wahacza. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć Wam.